Dzisiaj trafiliśmy do Flockartu w Warszawie. O tak. Puławska 512, Warszawa. Jakieś proszki przyjechaliśmy białe. No dobra, tam. Taki żarcik. No i przyjechaliśmy, jak sama nazwa wskazuje, do Flockartu po to, żeby odebrać wyflokowane elementy do naszej C3. Mamy tutaj elementy podsufitki, jakichś słupków, tylna półka i tak dalej. No parę gadżetów jest, schowki, półeczka zamiast radia i tak dalej. Z ciekawości może właściciel opowie,
Witam, Piotrek.
co to w ogóle jest to flokowanie, bo tak naprawdę to wiele osób pewnie słyszało nazwę flokowanie, flokowanie.
Tak, wiele osób nie wie, zawsze ktoś mnie pyta.
Natomiast tak.
Jak ktoś mnie pyta, czym się zajmuję i mówię flokowanie, no to już potem długa historia, trzeba wszystko opowiadać, tłumaczyć, bo nikt nie wie, o co chodzi.
No. No ładnie wygląda, ale jak to właśnie się dzieje, że tak wygląda?
Chociaż świadomość powoli ludzi rośnie. Po pierwsze, mało kto wie, że to jest technologia bardzo stara.
Mhm.
Bo niektórzy, ale jak to, co to, skąd to? Ja mówię, no weźmiesz 40-letniego Garbusa, otworzysz schowek i on w środku będzie poflokowany. Weźmiesz Westfalię Volkswagena T3 na przykład i fabrycznie dach w tej Westfalii jest od środka poflokowany.
Mhm. Aha. Czyli no to faktycznie trochę lat już to...
Czyli tak naprawdę każdy z nas ma styczność z flokiem prawie codziennie, tylko o tym po prostu nie wie.
No tak, najczęściej właśnie myślę, że w motoryzacji, tak mówimy w seryjnych samochodach, to te schowki bardziej te rzeczy.
No jeżeli mówimy o motoryzacji, bo flokowanie tak naprawdę nie tylko się do motoryzacji ogranicza.
Tak. No właśnie, nie wiąże się z... Mówiłeś, tak.
Tak naprawdę motoryzacja to jest mały wycinek tego, gdzie my z flokiem mamy styczność.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nadruki na bluzkach.
Aha, takie rzeczy nawet.
Takie flashowe. Wycieraczki z napisami. To też jest flok. Wytłoczki wszelkiego rodzaju. Kupujemy Jacka Danielsa flaszkę w wytłoczce ze szpankami.
Mhm.
Ta wytłoczka najczęściej jest poflokowana, no dokładnie.
No tak, bo ona jest taka faktycznie. No patrz.
Dobra, co my tu mamy?
Czyli jednak na co dzień.
Kolor antracyt. Taki sobie klient wybrał.
Kolor antracyt taki jak chcieliśmy, żeby pasował nam do Alcantary w miarę.
Dokładnie, tak, bo wiele osób myśli, że inaczej, dzwoni klient, mówi, chcę poflokować, pytam na jaki kolor.
Mhm.
No, chcę poflokować deskę na czarno. A ja myślę na pewno na czarno. No i w tym momencie klient masz rozkminkę. Nie no, wnętrze w samochodzie mam czarne. Ale czarne wnętrze w samochodzie nie jest takie czarne jak czarny flok.
No może tu pokażmy na przykładzie właśnie. To mamy deskę do Cinquecento Fiata, tak?
Tak, cienko, cienko, wymierający gatunek. Swoją drogą jedna z najbardziej niewdzięcznych do flokowania desek z racji kształtu.
No. Może czekaj, wezmę ten kawałek.
Tak, to może...
I widać, o teraz widać w ogóle też szare. Przed chwilą jak nie mieliśmy tego, to było czarne, tak?
Dokładnie, tak, to było czarne. Dokładnie, więc jak klientowi pokazuję.
O, nawet tutaj w tym świetle, nie? Jest praktycznie czarny, natomiast jak przyłożymy to do tego...
Dokładnie. Jest różnica. Co, czarny flok do motorsportu zdecydowanie.
Wiele osób nie wie dlaczego w rajdówkach, wyścigówkach, w samochodach sportowych jest deska czarna.
Mhm.
Odpowiedź jest bardzo prosta. Nie odbija się światło.
Odbicie od, tak, w szybie się deska po prostu nie odbija, nie?
On pochłania po prostu w 100% wszystko i jest zero refleksów na świetle, ale w aucie na co dzień nie jest praktyczny, bo po prostu każdy pyłek na niej widać, jak to na czarnych spodniach, to nawet widać tutaj u nas w firmie, że ta deseczka sobie chwilę leży, już jest, o, jest przykurzona.
Każdy pyłek. Mhm. Tak. Zgadza się. Ja do Subaru u was robiłem właśnie czarne, to wiem, że to trzeba co chwilę wycierać, dbać, bo i do auta na co dzień też faktycznie kolega już robił, to robił.
Dokładnie. Dużo, dużo trzeba się z tym bawić, a taki antracycik jest super, bo on jest, po prostu wybacza wszystko, tak? Na nim nie widać kurzu, jest bezobsługowy.
Mhm.
Zakładamy i zapominamy, że jest.
Mhm.
Tu właśnie zobaczcie, taka ciekawa rzecz, profile aluminiowe. Ktoś zapyta, po co flokować profile aluminiowe?
No właśnie, bo to ogólnie, nie wiem czy mówiliśmy, ale praktycznie można wiele powierzchni.
Wszystko, tworzywo można prawie każde poflokować, metal, drewno, plastik, szkło, papier, gumę i tak dalej, i tak dalej.
I aluminium, i drewno, dokładnie.
Te profile na przykład są do ekranu projekcyjnego, czyli z tego się składa ekran projekcyjny.
Mhm. No to widać, jest profil.
I też właśnie chodzi o to, żeby one pochłaniały światło, żeby się tutaj nic nie odbijało, nie było refleksów.
Mhm.
Wiele osób jest zaskoczonych jakby tym, że są inne kolory niż tylko czarny, tak?
Dobra, Mhm. No właśnie, bo do tego tu przeszedłem.
No właśnie, zobaczcie, tu mamy deseczkę.
Są takie kolory ciekawe.
O, tu zobaczcie, mamy pomarańcze, teraz pyk, pyk, pyk i mamy turkus. Trochę przybrudzony, ale to się wyczyści, ale jak widać mamy różne kolorki.
No ale to się... No właśnie, bo tam tych skrzynek było tyle na wejściu, tu jak też widać są i tych kolorów.
Tu mamy szaleństwa, zobaczcie. Niektórzy klienci mają fantazję, element z blachy, aluminiowy czy tam stalowy.
O. A tu już wygląda fajnie miękko, nie? Także zupełnie też zmienia.
Kolor, tak, kolor. Czyli coś customowego.
Tak, tak.
Tu mamy drugi taki sam czarny dla kontrastu.
Mhm.
Proszę bardzo. Więc klienci mają fantazję.
No jak widać też od razu robota nie jest czysta.
Nie jest czysta, tak, robota nie jest czysta, to nie jest tak bezlokalnia.
Wszystko wszędzie pozapylane. A gorzej jak lakierowanie, nie?
To nie jest tak No, znaczy lakier chyba jednak jest gorszy, tak? Lakier jest gorszy, ale to jest brudna robota.
Mhm.
Chemia, zapachy, nie jest to przyjemne. Pokażemy kolorki. Kolorków mamy różnych kilka, jest tam pewien wycinek. Jakby ktoś nie wiedział, jaką postać ma flok, to...
Mhm. No właśnie, bo to jest... Jak to wygląda przed nałożeniem?
To jest poliamid, znaczy my stosujemy poliamid, bo jest najbardziej wytrzymały na ścieranie.
Aha.
Jest to zmielony poliamid w postaci milimetrowych, półmilimetrowych włosków, który natryskuje się specjalnym pistoletem
Mhm. No właśnie, bo to też mało osób wie, że to jest po prostu...
na klej, tak. Tak, dzwonią klienci, ja chcę obszyć flokiem.
No właśnie.
No to nie jest obszywanie, to jest po prostu natryskowe coś a la lakierowanie proszkowe.
Mhm.
Tu zobaczcie, na przykład mamy taką szafeczkę, która jest od środku poflokowana, od środka.
No i tu właśnie widać, że to jest
Z zewnątrz będzie to obszywane skórą na przykład, ale wykończenie w środku, zobaczcie, jest zrobione flokiem, więc no, klienci mają różne tam, powiedzmy, życzenia.
tak jakoś napylane, czy coś tego typu.
My staramy się je spełnić.
Tak, realizować.
Dokładnie tak. No i tutaj do beczki mamy elementy.
No, myślę, że fajnie się z tym kolorem od Carismo, deski i foteli zgrają, bo tak żeśmy też dobierali, nie? Mniej więcej, żeby to było podobne. I tyle, nie?
Schoweczek, głębokie powierzchnie też jesteśmy w stanie poflokować.
Mhm. No i od razu lepiej to wygląda. No jak to przyjechało, taki seryjny plastik, to wszystko tam telepie też, no to też ma walory takie, że no
No, amerykańskie plastiki to niestety nie najlepszej są jakości.
także ten zgadza się. Także na poprawę wnętrza.
Więc część klientów potwierdza, no tak, no tak, no dzwoni klient, chcę poflokować słupki. No i teraz pada pytanie, dlaczego chcę je poflokować?
Mhm.
Jeden klient zadzwoni, bo na przykład zrobił modyfikację, tak?
Mhm.
Zabudowę car audio, zabudowę głośników, wtedy wiadomo, flokiem to wykańczamy.
Mhm.
Ale też są klienci, którzy po prostu na przykład na ten seryjny goły plastik nie są w stanie patrzeć i taki słupek po poflokowaniu, no dużo lepiej się prezentuje, tak?
No zgadza się, no.
Dużo lepiej niż surowy plastik. On w sensie wygląda, jakby był obszyty materiałem, ale taki kształt obszyć materiałem byłoby ciężko, a efekt jest właściwie taki sam, tak?
Tak. No i kosztowniejsze na pewno było, tak? Bo to też jest taki plus, że...
Też byłoby kosztowniejsze. Mamy też klientów, którzy po prostu w wielu autach lepszej klasy po kilku latach ten materiał oryginalny odłazi, tak? Więc takie słupki reanimujemy, tak?
Mhm.
Czyli komuś odchodzi materiał, to my taki słupek jesteśmy w stanie na świeżo poflokować i on w tym momencie znowu wygląda jak nowy.
Okej. No dobra, z grubsza chyba wszystko wiemy. To co? Nie przeszkadzam w pracy, pakujemy to i prześlemy wam zdjęcia oczywiście, jak będzie pozakładane.
Dobrze. No.
Dzięki po raz kolejny za współpracę i lecimy dalej.
Nie ma problemu.